Cześć, siemaneczko, z tej strony ja, Feldman, i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj weźmiemy sobie, zobaczymy fajny mechanizm, który pozwala nam na zmianę, na zbudowanie takiej lampy właśnie, takiej lampeczki fajnej, która, jak zobaczyliście na samym początku filmu, włącza się i wyłącza ze względu na porę dnia. Więc jeżeli teraz mamy dzień, jest ona wyłączona, ale jeżeli będzie się robić noc, to zaraz zobaczycie, może to przyspieszymy troszeczkę. Damy na 3000, 13 tysięcy. Ok. No, a więc po zrobieniu się nocy nasza lampa się po prostu automatycznie włącza. To jest dobre do swojego serwera multiplayer lub do po prostu survivalu. Bardzo fajna rzecz, bardzo polecam budować. Mechanizm jest naprawdę bardzo prosty, jedynie co potrzebujemy, to są kilka takich itemków. No więc może nie będę tutaj przedłużał. Dajmy po prostu teraz sobie dzień, żeby było jaśniej. I po prostu pokażę wam, jak budować ten mechanizm. A więc na początku potrzebujemy, czekajcie, może to zrobimy tutaj. Potrzebuję zrobić sobie cyk. I czekajcie, czekajcie. O, tak robimy w ten sposób. Tutaj na tych schodach kładziemy po jednej lampce. Teraz po prostu kładziemy ją w ten sposób. I teraz tutaj musimy dać ten cały sensor. Jeden, oczywiście nie trzy, <laughs> więc tak to wygląda. Teraz dajemy sticky piston tutaj do góry. On tutaj się ładnie rozkłada. Dajemy tutaj blok redstone'a. No i tak to wygląda w ogóle ogólnie w środku, więc to jest w sumie skończone. Tutaj można sobie teraz dołożyć to, dołożyć sobie te dwie lampki, te dwa schodki, żeby było ładnie wszystko. Hops, hops i teraz mamy dwie takie same lampki. Poczekajcie. Poczekajcie, bo to trzeba tutaj czekać. 14 tysięcy. O, i po prostu się włączają one automatycznie. Jest naprawdę bardzo fajne. Bardzo polecam, prosty mechanizm. Nagrałem to po prostu, bo jest prosty mechanizm, może niewiele osób o tym wie. Może wie, a może i nie wie, więc na pewno poradnik będzie przydatny dla chociaż paru osób.
No więc to, cóż, moi kochani, to w sumie nie będzie więcej w tym odcinku. Chciałem po prostu wam to pokazać, jaki Feldman jest specem od Redstone'a <laughs> i po prostu oceniajcie ten film kciukiem w górę, skomentujcie ten film, ocencie mechanizm w komentarzu od 1 do 10, moja ocena to jest 8 na 10. Dodajcie film do ulubionych, jeżeli chcecie, jeżeli jesteście wielkimi fanami. No i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał po więcej, więcej filmów, żeby być na bieżąco. No i to po prostu wszystko. Dziękuję bardzo. Piąteczka!